Do turnieju Cosinus Cup 2016 zostały już tylko dwa tygodnie. Czas najwyższy na losowanie grup. Przypominamy, że pierwszego dnia turnieju, czyli 20 sierpnia w sobotę, o wyjście z grupy powalczą drużyny ze Słupska i regionu, a o to samo będą się bić w niedzielę drużyny przyjezdne. Z kolei po południu rozegramy fazę pucharową. Zasady losowania objaśni pokrótce Jarek.
W kapsule losującej znajduje się 8 zespołów ze Słupska, które zostaną podzielone na dwie grupy czteroosobowe. E, Wylosujemy e, najpierw zespół do grupy A, kolejny los trafi do grupy B i tak naprzemiennie grupa A, grupa B. E, Aby nie przedłużać, poproszę Pawła o wylosowanie pierwszego zespołu do grupy A.
Partners Spółka z o.o.
A więc silny zespół, e, który występuje pod nazwą e, Mundurowych, trafił do grupy A. Losujemy teraz zespół do grupy B.
Baltic Fish Team.
A więc dobrze znany zespół, który wygrał rok temu Cosinus Cup, trafia do grupy B.
Drugim zespołem w, dru- w grupie A będzie Duo Kolor Burza.
A więc do zespołu mundurowych dołącza wicemistrz Słupska z sezonu 2015-16, drużyna Bartka Fursewicza.
Drugi zespół w grupie B Klima Truck Team.
A więc Klima trafia do zespołu, do grupy z Baltikiem.
Do grupy A dołączają gospodarze Cosinus.
Drużyna Daniela Geska, a więc gospodarz, który rokrocznie bierze udział w turnieju, jest w grupie A.
Trzeci zespół grupy D Auto Diesel Service Kobylnica.
A więc drużyna z Kobylnicy trafia do Baltiku i Klimy. Pozostałe dwa zespoły, czwarty zespół grupy A,
ZKS Komnino.
drużyna Marcina Trukszyna, więc trzeci zespół sezonu poprzedniego i zwycięzca Pucharu Ligi. I dla formalności ostatni zespół grupy B.
Mistrz zeszłego sezonu Ekstraligi Diamond Cars Old Young.
Raz jeszcze tylko powtórzę grupy, e, skład grup. Grupa A, partner spółka ZO, Duo Kolor Burza, Cosinus ZKS Komnino. Grupa B, Baltic Fish Team, Klima Truck Team, Auto Diesel Service i Diamond Cars Old Young. E, Teraz przejdziemy do losowania e, drużyn przyjezdnych, a więc grupy C i D.
Teraz wylosujemy grupy C i D, a więc przyjezdne zespoły e, na turnieju Cosinus Cup 2016. W kapsule znajduje się 9 losów, a więc 9, 9 zespołów zagra e, w grupach C i D. E, W grupie C zagra 5 zespołów, w grupie D 4. Losować będziemy podobnie jak w grupie A i B, czyli naprzemiennie grupa C i D, później ponownie grupa C i D. Poproszę Pawła o wylosowanie pierwszego zespołu do grupy C.
Skoda BS Auto Grudziądz.
A więc mistrz Grudziądza trafia do grupy C, grupa D.
Reprezentacja NL6 z Gdyni.
Tak jest. Grupa C.
Chopina Wejherowo.
A więc zespół, który rok temu u nas gościł, jest to mistrz Wejherowskiej Ligi z Szóstek, grupa D.
Emega Sport Szczecin.
A więc bardzo silna drużyna ze Szczecina. Wicemistrz Polski i mistrz Polski 2015, teraz grupa C.
Classic Gdynia.
A więc dołącza do nas mistrz Gdyni do grupy C, grupa D.
Pamir Tczew.
Zespół, e, który zdobywał mistrzostwo Red Boxa w Malborku 2015. Czwarty zespół grupy D, e, przepraszam C.
RWS Gdańsk.
A więc e, trzeci zespół najwyższej klasy rozgrywkowej PL3 w Gdańsku. Grupa D, stawkę zamyka.
Drużyna z Bydgoszczy.
A więc e, tutaj powiemy, że jest to zespół City Parking Group, czyli Mistrz Bydgoszczy i trzecia drużyna e, w Polsce. No i do grupy C dołącza zespół,
Amator Gościcino.
a więc drużyna, która e, najwyżej z, z, z drużyn przyjezdnych e, w zeszłym, e, w zeszłej edycji zaszła na turniej Cosinus Cup. E, Zajęła wtedy, przypominamy, czwarte miejsce. Przypominamy skład grupy C: Skoda BS Auto Grudziądz, Chopina Wejherowo, Classic Gdynia, RWS Gdańsk, Amator Gościcino. E, Grupa D, reprezentacja NL6, Emega Sport Szczecin, Pamir Tczew i e, zespół z Bydgoszczy. Przypominamy, że po dwie najlepsze drużyny awansują do ćwierćfinałów. Jeżeli chodzi o drabinkę, e, wygląda ono następująco. Grupa A zmierzy się z grupą C w ćwierćfinałach, a więc zwycięzca grupy A zagra z drugim zespołem grupy C. No i oczywiście drugi zespół grupy A zagra ze zwycięzcą grupy C. Grupa B zmierzy się z grupą D. E, Informacje przekażemy także menadżerom drogą mailową. Oczywiście także pojawi się oficjalny artykuł na stronie.
Cosinus Cup to nie tylko rywalizacja grupowa i pucharowa, to też konkurs rzutów karnych z bardzo atrakcyjnymi nagrodami. Wszelkie szczegóły na stronie turnieje extraliga.pl. Przypominamy, że mogą się do konkursu zapisywać nie tylko uczestnicy turnieju, ale także wszyscy chętni, także kibice, również panie, zapraszamy serdecznie. Cóż, to tyle od nas. Zapraszamy 20 sierpnia od godziny 16 boisko w Bruskowie Wielkim. Mnóstwo emocji.